Do tej pory poznaliśmy prawie wszystkie przeszkody, takie najpopularniejsze w działaniu urządzeń mechanicznych scentralizowanych, ale to co najlepsze, a w zasadzie najgorsze zostawiłem na koniec, z tego względu, że osobno poświęcę czas tej usterce, a mianowicie zerwanie pędni zwrotnicowej. Ktoś pomyśli, bardzo poważna usterka. Owszem, zgadzam się, ale nawet przy tak poważnej usterce jak zerwanie pędni zwrotnicowej możemy pojechać na sygnał zezwalający i ktoś takie oczy zrobi, jak to możliwe? A tak to możliwe, że da radę zrobić, tylko trzeba troszeczkę kogoś oszukać. Kogo? To za chwileczkę się dowiecie. Po czym poznałem w ogóle, że nastąpiło zerwanie pędni zwrotnicowej? Na pewno pierwsza rzecz to posłuchu. W naprężowni niestety ciężar, który przytrzymuje mi właśnie naprężenie tej pędni zwrotnicowej, opadł na dół. Z racji, że ten ciężar troszeczkę waży, no można się domyśleć, że to był poważny huk. Ok, od tego się zaczyna. A co na nastawni? Na pewno, uwaga, nastąpi rozprzęgnięcie dźwigni zwrotnicowej. Proszę, taki materiał był, to już nie powinno Was to zdziwić. Proszę zobaczyć, że ta dźwigienka sprzęgająca wyjdzie nam z tego półkola, bo na przykład proszę zobaczyć przy tej tutaj dźwigni, ona tutaj widzicie jest w normalnych warunkach, dźwigienka sprzęgająca jest tutaj w tym półkolu na tarczy linkowej i jest plomba, tak? A zauważcie, że tam plomby nie ma, więc to jest drugi element, dzięki któremu możemy rozpoznać właśnie rozprzęgnięcie dźwigni zwrotnicowej, a mianowicie brak plomby. Trzeci element to jest ukazanie się specjalnego czerwonego wskaźnika rozprzęgnięcia dźwigni. Akurat on jest tutaj, zobaczcie. On jest tutaj. Chociaż czasami możemy spotkać za tą tarczką, że ona wtedy wyjdzie, właśnie akurat tutaj nie ma, że wtedy po rozprzęgnięciu dźwigni zwrotnicowej ona po prostu wyjdzie nam tutaj za tej tutaj tarczy. Ok, także tyle jeśli chodzi o tutaj taki wstęp. To teraz tak, co mamy zrobić? Ja proponuję w pierwszej kolejności udać się do pomieszczenia naprężowni. Z tego względu, że ja bym chciał ten ciężar w naprężowni podnieść. Po co? To za chwileczkę też się dowiecie. I teraz uwaga, czy muszę iść w teren? Obowiązkowo. Z tego względu, że przy zerwaniu pędni zwrotnicowej pamiętajcie, że zwrotnica przybierze któregoś z położeń. Niekoniecznie te, które bym chciał. Albo będzie położenie plusowe, albo będzie położenie minusowe. Na pewno nie będzie takiej sytuacji, że zwrotnica zatrzyma się w połowie, czyli w tej drugiej fazie przekładania zwrotnicy. Ona na pewno będzie, przybierze któreś z elementów, tak? Czy to plus, czy to minus. Ok. Idziemy do naprężowni. Pamiętajcie, że klucz od naprężowni jest plombowany, więc muszę go zerwać. W przypadku nastawniczych pamiętajcie, zerwanie plomby na polecenie dyżurnego ruchu.
Jak widać, właśnie nastąpiło zerwanie pędni zwrotnicowej. Możemy to poznać właśnie po opuszczonym ciężarze. Zauważcie, że te em, ciężary od tych czynnych dźwigni, które są w normalnym położeniu, proszę zobaczyć, one są w pozycji górnej. E, ta, ten ciężar od zerwanej pędni zwrotnicowej, proszę zobaczyć, opadł mi na dół, tak? To był właśnie ten huk spowodowany zerwaniem pędni y, zwrotnicowej. Co ja muszę zrobić? Ja teraz właśnie to, co Wam wspominałem, udowodnię, że nawet przy tak poważnej usterce możemy jeździć na sygnały zezwalające, ale ten ciężar muszę podnieść. Niestety, zobaczcie, on jest bardzo ciężki. Nie dam rady tutaj moją siłą to podnieść, dlatego muszę użyć tak zwanego wielokrążka. Urządzenie stare jak świat, bardzo pomocne, dlatego proszę zobaczyć, nie wiem, czy tu kamerzysta jak już tutaj wejdzie. Tu mamy, zobaczcie, taki hak, gdzie właśnie zahaczam tym moim wielokrążkiem. Teraz uwaga, będę, zobaczcie, musiał albo w jedną stronę opuszczam, a teraz będę musiał trochę go podnieść. Zobaczcie, zobaczcie, jak to się robi. Nie idzie to ciężko. Na spokojnie podnosimy. Za chwileczkę Wam powiem, do jakiego momentu. Na spokojnie, nie ma co się spieszyć. Bezpieczeństwo jest najważniejsze, jak to mówią. Teraz zauważcie jedno. Proszę zauwa- zauważyć, że mamy, zobaczcie, taką żółtą podpórkę. Pamiętajcie, że nie wolno tutaj pod ciężar wchodzić, z tego względu, że gdyby on teraz upadł, no jest po prostu po mnie. Teraz uwaga, ja muszę podnieść do takiego momentu, aby tutaj takim elementem, czy tym hakiem, zahaczyć właśnie tutaj ten ciężar o tą podpórkę. Zobaczcie, że jeszcze nie ma takiej opcji, tak więc jeszcze muszę maksymalnie, ile się da, do góry podnieść. To po prostu na czuja będziemy to sprawdzać. Sprawdzę teraz, bo to trzeba na jakiś... Jeszcze widzicie, coś mi brakuje, więc jeszcze muszę do góry jeszcze bardziej. Nie zwracacie uwagi na to, że ten ciężar będzie troszeczkę wyżej od innych e, ciężarów, no ale tak to właśnie trzeba zrobić. Później tak go opuszczę na tą podpórkę.
Sprawdzę teraz. O, właśnie coś już jeszcze idzie. Jeszcze kawałek, a nie, sprawdzę. Tak, i teraz uwaga. Mam już jestem na tej wysokości, więc będę teraz trochę opuszczał. Tak, żeby mi się to przytrzymało. O właśnie, czuję, że jest dobrze. O właśnie, teraz zobaczcie. Ciężar jest oparty teraz na tej podpórce. Dzięki temu proszę zobaczyć, że będę mógł teraz mój ten kołowrotek zdjąć. Także tak to właśnie, także tak to właśnie wygląda. Ok, mam podniesiony teraz ciężar. Co muszę dalej zrobić? To za chwileczkę zobaczycie. Ok, byliśmy właśnie przed chwilą w naprężowni, sobie podnieśliśmy ten ciężar naprężacza. No i teraz co? Muszę, bez względu na to, co się dzieje na nastawni, ja i tak muszę wybrać się w teren. Z tego względu, że tak jak Wam powiedziałem, po zerwaniu pędni zwrotnica na pewno będzie w którymś z położeniu. Niekoniecznie te, które bym chciał, ale akurat widzę, bardzo dobrze się składa, że zwrotnica jest aktualnie w takim położeniu, dla którego wymagana będzie moja kolejna jazda. Sprawdzam oczywiście, pamiętajcie, drogę oporową. W tym przypadku mamy tutaj zamknięcie nastawcze hakowe, proszę zauważyć, ale rzadko jest spotykane, ale akurat tak się trafiło. Pamiętajcie, że w przypadku zamknięcia nastawczego suwakowego minimalna droga oporowa wynosi co najmniej pięć milimetrów, a w hakowym ten hak powinien obejmować opórkę na długości co najmniej dwudziestu milimetrów. W przypadku normalnego działania zamknięcia nastawczego hakowego hak powinien obejmować opórkę na długości co najmniej sześćdziesięciu milimetrów, a minimalna co najmniej dwadzieścia milimetrów. To jest ta właśnie minimalna droga oporowa. Ok, sprawdzam, że wszystko jest tutaj dobrze. Oczywiście pamiętajcie, symulujemy, tak? E, zerwanie pędni zwrotnicowej. Teraz uwaga, co w tej sytuacji? W tej sytuacji mm, pamiętajcie, zwrotnica nie ma żadnego tutaj połączenia z dźwignią e, naszą tutaj zwrotnicową. Ja jedynie co w terenie muszę zrobić, to zabezpieczyć po stronie iglicy odlegającej właśnie zwrotnicę za pomocą zamka trzpieniowego. Jeżeli ktoś chce zobaczyć sobie, jak wygląda założenie zamka trzpieniowego, spokojnie link daję w opis, sobie zobaczcie, ja już tutaj tego nie będę robił, ale pamiętajcie, że w przypadku zerwania pędni i tak muszę, bez względu na to, W jakim położeniu jest zwrotnica i tak muszę zabezpieczyć ją za pomocą zamka trzpieniowego. Wtedy sprawdzam te minimalne drogi oporowe. Jeżeli będzie wszystko ok, wracam na nastawnię. Jeżeli nie będzie ok z drogami oporowymi, jeszcze po stronie iglicy dolegającej muszę zabezpieczyć ją za pomocą spony iglicowej. To, co Wam mówiłem, nie, yy, złe działanie yy, zamknięcia nastawczego i zamek trzpieniowy po stronie iglicy odlegającej i spona iglicowa po stronie iglicy dolegającej. Ok, teraz ktoś zapyta, yy, przyszedłem w teren, ale zwrotnica nie jest w tym położeniu, w jakim być powinna. Yy, co w tej sytuacji trzeba zrobić? No niestety trzeba ręcznie ją przełożyć. Tylko tak, ktoś pomyśli korbowanie, bo to Michał robiłeś. Ale to jest napęd mechaniczny, a nie napęd elektryczny. W tej sytuacji, uwaga, trzeba odłączyć napęd centralnego nastawiania. Jak to się robi? Zauważcie właśnie, że tutaj macie takie sworznie malowane na kolor czerwony. Uwaga, mamy tak, e, mamy albo jeden sworzeń, albo trzy sworznie. W zależności od tego, w ilu położeń, w zależności od tego, czy napęd posiada kontrolę iglic, czy nie. Akurat ten posiada kontrolę iglic z tego względu, że proszę zobaczyć, tu jest jeden sworzeń łączący tutaj napęd tutaj z, z prętem napędnym, z tym naszym tutaj drążkiem, więc tutaj ten należy tutaj wyjąć tutaj ten sworzeń. Tu macie, zobaczcie, taką zawleczkę. Nie będę tego robił, nawet nie mogę Wam tutaj pokazywać jak, ale zauważcie jedno, szanowni Państwo, tutaj, że mamy kontrolę położenia iglic poprzez dwa dodatkowe suwaki kontrolne i proszę zobaczyć, one tu się znajdują. W przypadku napędu bez kontroli iglic mamy tylko jeden sworzeń malowany na kolor czerwony. W przypadku właśnie napędu z kontrolą położenia iglic dwa dodatkowe pręty kontrolne i wszystkie wtedy te trzy sworznie należy wyjąć. Wtedy zwrotnica nie będzie miała bezpośrednio żadnego połączenia z napędem zwrotnicowym. Przy okazji przy, zobaczcie, jak tutaj on tu wygląda.
Bardzo ważnym elementem jest tak zwana zastawka zerwania pędni. Malowana jest ona na kolor czerwony. Ma ona za zadanie zapewnić minimalne drogi oporowe, czyli pięć milimetrów w zamknięciu nastawczym suwakowym lub dwadzieścia milimetrów w zamknięciu nastawczym hakowym, gdy podczas zerwania pędni dźwignia kątowa powinna zaczepić o opórkę na głębokości co najmniej dziesięciu milimetrów.
Jest. I teraz uwaga. Gdy będziemy mieć napęd odłączony z centralnego nastawiania, bierzemy specjalny drąg stalowy i uwaga, ręcznie przykładamy właśnie tutaj zwrotnicę Kiedyś to pamiętam na egzaminie robiłem, że tutaj musiałem no po prostu przytrzymać sobie drąg stalowy i po prostu ręcznie sobie przełożyć. Kiedyś Wam to może nagram, jak będzie cieplej. Iglicę po tej stronie i wtedy odciągnąć tą drugą iglicę, tak żeby po prostu ręcznie wtedy przekładamy za pomocą drąga stalowego tutaj tę, tą zwrotnicę. Co dalej? No standardowo zabezpieczamy sobie wtedy tutaj zwrotnicę za pomocą zamka trzpieniowego i pamiętajcie, że później ustawię sobie dźwignię zwrotnicową w takim położeniu, w jakim jest zwrotnica. Oczywiście Wam jeszcze o tym wspomnę. Dobrze, szanowni Państwo, to co? Jeżeli... Ale jest fajnie, zwrotnica jest w takim położeniu, w jakim chcę, więc co? Wracam na nastawnię, oczywiście zabezpie- po zabezpieczeniu. Wracam na nastawnię i co? I zobaczymy, co z tą dźwignią zwrotnicową dalej się dzieje, bo naprężownia jest ok, w terenie jest ok, więc coś jeszcze będę musiał zrobić tutaj na nastawni. Byliśmy w naprężowni, byliśmy w terenie, zauważyliście, że zwrotnica akurat jest w położeniu plusowym, czyli tak jak odwzorowuje nam to dźwignia. Ale teraz uwaga, jest ona teraz rozprzęgnięta, więc co ja teraz muszę zrobić? Z powrotem ją sprzęgnąć, czyli włączyć z powrotem dźwigienkę sprzęgającą razem z trztonem. Wiecie, jak to się robi, bo już pokazywałem w materiale, gdy nastąpiło rozprzęgnięcie dźwigni zwrotnicowej. Ok, dobra. I teraz uwaga. Przechodzę do punktu kulminacyjnego, a mianowicie yy, mówiłem Wam, że nawet przy zerwaniu pędni zwrotnicowej pojedziemy na sygnał zezwalający, tylko trzeba będzie w tym przypadku kogoś oszukać. Pamiętajcie, że uwaga, teraz będę mówił bardzo powoli. Skąd urządzenia tutaj na nastawni wiedzą, że dana zwrotnica jest w położeniu albo plus, albo minus? A poprzez przełożenie danej dźwigni zwrotnicowej. Ale uwaga, ta dźwignia zwrotnicowa ze skrzynią zależności połączona jest, proszę zobaczyć, poprzez poprzeczkę zależności. I to ona wysyła sygnał do skrzyni zależności, w jakim położeniu jest zwrotnica. Jeszcze bardzo ważna uwaga jest taka, że przy zerwaniu pędni zwrotnicowej lub przy na przykład odłączeniu napędu z centralnego nastawiania dźwignia zwrotnicowa chodzi bardzo luźno. A mianowicie, no skoro jest zerwanie, to nie ma tutaj napęd w ogóle nie trzyma naszej dźwigni. Co w tej sytuacji mogę spokojnie bardzo luźno ją przekładać, nie zmieniając oczywiście położenia zwrotnicy w terenie, bo tak jak powiedziałem, mamy zerwanie pędni zwrotnicowej, czyli to, co tu widzicie, z terenem nie ma już nic wspólnego. Dlatego uwaga, pamiętajcie jedno, że Gdy mamy zwrotnicę w położeniu plus, zabezpieczyliśmy zwrotnicę za pomocą zamka trzpieniowego, czyli już jest zwrotnica w terenie zabezpieczona. Ale ja teraz muszę wysłać sygnał do skrzyni zależności, ponieważ przez skrzynię idą tam różnego typu elementy, dzięki któremu przełożę drążek przebiegowy, więc będę teraz musiał dźwignię zwrotnicową ustawić tak, jak zwrotnica jest w terenie. Bo przy, tak jak zobaczyliście, poprzeczka zależności czyta położenie właśnie, przepraszam, skrzynia zależności czyta położenie ym, zwrotnicy poprzez poprzeczkę zależności. Więc teraz uwaga, przełożę sobie dźwignię zwrotnicową. Wyobraźmy sobie, że ona chodzi luźno. Że ona chodzi tak bardzo luźniutko. Teraz uwaga. Przełożyłem dźwignię zwrotnicową, nie zmieniając położenia zwrotnicy w terenie, bo mamy tutaj wszystko odłączone. Teraz uwaga. Skrzynia zależności myśli teraz, czyta, że zwrotnica w terenie jakie ma położenie? Minusowe. Więc będę mógł teraz zrealizować jakiś przebieg, który wchodzi tutaj w zależności, na przykład dla jazdy na kierunek zwrotny. Dlatego tego, pamiętajcie, nie może być, że zwrotnica w plusie, a dźwignia w minusie. Tego nie może być. Dlatego uwaga, co trzeba zrobić? Trzeba dźwignię zwrotnicową doprowadzić do e, takiego położenia, jaka, jakim jest zwrotnica w terenie. Zwrotnica w plusie, więc ja przełożę dźwignię też tak, jak jest w plusie. Tak? Wyobraźmy sobie, że ona chodziła luźno, tak? Bo nie ma żadnego połączenia. Co dalej trzeba zrobić? Pamiętajcie, że tej dźwigni już nie wolno ruszać, bo skoro mamy założony zamek trzpieniowy, zwrotnicy w ogóle nie ruszamy, więc trzeba jakoś zabezpieczyć tutaj e, dźwignię zwrotnicową, aby jej w ogóle już nie przekładać. A czym to się robi? Znacie z materiału środki pomocnicze, że za pomocą klina, który za chwilę założę, e, zabezpieczam sobie dźwignię zwrotnicową, aby jej nie ruszać. I teraz uwaga. I teraz uwaga. Skrzynia zależności poprzez przełożenie dźwigni, poprzeczka zależności wie, że ta zwrotnica jest w plusie, więc bez problemu przełożę drążek, zablokuję blok przebiegowo utwierdzający i wyświetlę sygnał zezwalający lub nastawię sygnał zezwalający w zależności od tego, czy mamy semafor świetlny czy kształtowy. Ale uwaga, tak kolorowo nie jest z tego względu, że jeszcze trzeba wprowadzić ograniczenie prędkości do czterdziestu kilometrów na godzinę. Z tego względu, że no jest zerwanie pędni zwrotnicowej, nie ma tutaj w zasadzie tak praktycznie żadnej tutaj zależności mechanicznej, Więc tutaj takie ograniczenie trzeba wprowadzać. Oczywiście, jeżeli jest jazda na kierunek zwrotny, to rozkaz nie jest wymagany, bo sygnalizacja to pokaże. Chyba że jest jazda z prędkością większą niż czterdzieści kilometrów na godzinę, wtedy trzeba tutaj dodatkowo podyktować rozkaz pisemny. Za chwileczkę Wam tutaj przykładowo pokażę.
Dobrze, to teraz przejdziemy sobie do podyktowania lub doręczenia rozkazu pisemnego w związku właśnie z ograniczeniem prędkości do czterdziestu kilometrów na godzinę z powodu zerwanej pędni zwrotnicowej. Teraz pytanie zasadnicze jest takie, skąd ja mam wziąć kilometry tego rozjazdu? Odpowiedź brzmi na przykład z planu schematycznego. Fajnie jak projektanci to, co tu właśnie widzicie, zaznaczają na planie schematycznym początek rozjazdu i koniec rozjazdu. Chodzi oczywiście o kilometry. I teraz tak, weźmy sobie rozjazd numer dwadzieścia jeden. Jak widzimy, jego początek to jest sto dwadzieścia, sto dwadzieścia przecinek zero czterdzieści osiem. Nie patrzeć proszę na ten środkowy kilometr, bo to bodajże jest chyba kilometr zaznaczenia już, aha, chyba licznika osi bodajże. Bo pamiętajcie, że początek rozjazdu to nie jest tam, gdzie iglice, tak? To jest troszeczkę prędzej, to jest tak zwany styk przediglicowy, jeżeli mówimy o rozjeździe zwyczajnym. Ok, to jest początek sto dwadzieścia przecinek zero czterdzieści osiem, koniec to jest sto dwadzieścia przecinek zero osiemdziesiąt jeden. Ale teraz ktoś zada pytanie, Michał, odpalam sobie swój plan schematyczny, no niestety w ogóle tego nie ma. To gdzieś na planie schematycznym z boku e, powinien być wykaz rozjazdów. I przy wykazie rozjazdów również macie tutaj podane kilometry. E, znowu weźmy sobie ten rozjazd numer dwadzieścia jeden i tu widzimy całą jego charakterystykę, że to jest zwyczajny kierunek lewy, jaki typ szyn, jaki skos, promień, długość tego przejazdu, e, przepraszam, rozjazdu, e, początek i koniec, a także gdzie jest ukres tego rozjazdu. Także macie tutaj wszystko zaznaczone i znowu pada pytanie, Michał, a ja tego w ogóle nie mam. No to mniej więcej z planu schematycznego właśnie bierzemy usytuowanie tego rozjazdu, patrzymy na te większe słupki hektometrowe, no i mniej więcej dopasu-, dopasujemy. Tylko pamiętajcie, nie musi to być idealnie, nawet jeżeli troszkę więcej dacie niż tutaj ta długość rozjazdu, to nawet będzie lepiej i za chwileczkę Wam pokażę, że nawet lepiej tak robić. A mianowicie pokażę Wam teraz dwa przykłady. Pierwszy przykład to właśnie będzie rozkaz pisemny O. Ja, uwaga, z racji, że rozjazd zaczął się w kilometrze sto dwadzieścia przecinek zero czterdzieści osiem, ja cofnąłem do pełnego kilometra. Nie jest to złe. E, nawet mo-, Długość tego rozjazdu to miał trzydzieści trzy metry, niektóre mają pięćdziesiąt, ale jak pojedzie dwadzieścia metrów prędzej czy dwadzieścia metrów więcej, e, to nic się nie stanie naprawdę. Nawet jeszcze będzie lepiej, tak, dla bezpieczeństwa, ponieważ zrozum-, musimy też zrozumieć maszynistów. Oni mają słupki kilometrowe co sto metrów, nie co dziesięć, co pięć metrów, tak? Więc też tutaj trzeba ich zrozumieć, a oni miary w, o-, w oku nie mają, tak? Więc tutaj em, dajmy im pełne kilometry, więc tutaj będzie też fajnie. Jeżeli, uwaga, nie potrafimy zlokalizować tutaj mm, konkretnego e, kilometra, no to szanowni Państwo, nie będzie źle, jak też tak zrobimy, że skreślimy sobie kilometry, damy prędkość najwyżej do czterdziestu, mm, usterka e, rozjazdu i w rubryce drugiej inne zaznaczmy prędkość dotyczy wjazdu na całej długości drogi przebiegu. Wtedy będzie jechał od semafora wjazdowego do semafora wyjazdowego, czyli na całej długości drogi przebiegu. Mówię, to też nie jest złe, jeżeli nie jesteśmy w stanie określić kilometrów.
I na końcu taka ciekawostka. Na trasie pędniowej możemy znaleźć taki element, a mianowicie jest to tak zwana śruba regulująca. Ma ona za zadanie regulację pędni od naprężacza, aby naprężacz był na odpowiedniej wysokości. Jeżeli naprężacz jest za wysoko, to śrubę się wydłuża. Jeżeli naprężacz jest za nisko, to śrubę się skraca. Ktoś zapyta, czemu tak? Bo jak się naciągnie pędnię celem jej skrócenia, to wtedy naprężacz pójdzie jeszcze wyżej. Jak się poluzuje, to trochę opadnie.